No teraz zamarynujemy boczek. Standardowo będzie nam potrzebna musztarda. Boczek ma około półtora kilo, także ze trzy łyżki musztardy, dwie łyżki zblenderowanego czosnku, szczypta rozmarynu, sól, trzy liście laurowe, które rozgnieciemy, pieprz, tymianek, majeranek. Majeranku możemy nie żałować. No i troszeczkę papryki słodkiej. To zalewamy olejem i nacieramy mięso. Ważne jest to, żeby energicznymi ruchami wcierać przyprawy w mięso. Myślę, że jest już natarty przyprawami. Odstawiamy do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Boczek poleżał nam w lodówce dwadzieścia cztery godziny, także zabierzemy się za jego pieczenie. Zawiniemy go w folię. Podlejemy go delikatnie wodą i wstawiamy do pieca na czterdzieści pięć minut, temperatura sto osiemdziesiąt stopni. Boczek myślę, że mamy już gotowy, a raczej na pewno. Życzę smacznego.